Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś przychodzę do Was z tematem oszczędzania. Jakiś czas temu dostałam od Was właśnie kilka pytań, czy nie nagrałabym znowu czegoś o oszczędzaniu. Ja chyba z dwa lata temu nagrałam już taki odcinek właśnie o tym, jak oszczędzamy, jak to u nas wygląda. Natomiast to były takie bardzo proste zasady, ich było niewiele z tego względu, że też wiecie, nie mieliśmy jakichś specjalnych sposobów na oszczędzanie, po prostu chodziło o to, żeby cokolwiek z wypłaty miesięcznej zaoszczędzić. Natomiast im bardziej zaczęłam się wkręcać w minimalizm i zero waste, zaczęłam się zastanawiać nad tym, co kupuję, jakiej jest to jakości i tak dalej. Tym samym zmienił się też sposób mojego oszczędzania. Oczywiście te zasady, o których Wam mówiłam w tym poprzednim odcinku, one są nadal aktualne, więc jeżeli nie widzieliście tego filmiku, to bardzo serdecznie Was do niego zapraszam, bo myślę, że one są na tyle uniwersalne, że każdy może z nich skorzystać. Dzisiaj będzie tak samo, to będzie szesnaście moich takich prostych sposobów na oszczędzanie, które sama u siebie, wiecie, wykorzystałam albo wykorzystuję nadal, więc mam nadzieję, że każdy tutaj z Was coś, wiecie, wyniesie z tego filmiku dla siebie. Natomiast chciałabym też na wstępie powiedzieć, że zdaję sobie sprawę, że nie każdy sobie może pozwolić na oszczędzanie, więc myślę, że po prostu trzeba do swojej sytuacji życiowej jakieś ewentualnie właśnie zmiany w sposobie oszczędzania, czy w ogóle zaczęcie oszczędzania dopasować. Natomiast zdaję sobie też sprawę, że jest bardzo wiele osób, które tylko, wiecie, pod przykryciem, że nie mam z czego oszczędzać, właśnie ukrywają to, że robią bardzo dużo niepotrzebnych zakupów i właśnie na to przeznaczają swoje pieniądze, a potem się tłumaczą właśnie, że ja nie mam z czego oszczędzać, więc wiem, że są i tacy ludzie, więc mam nadzieję, że każdy z Was cokolwiek choć z tego filmu dla siebie wyniesie ciekawego, coś, co ułatwi mu oszczędzanie, ale tak jak mówię, są różne sytuacje w życiu, ja sobie zdaję z tego sprawę, natomiast mam mimo wszystko nadzieję, że ten filmik będzie dla Was pomocny. Nie przedłużam, zaczynam. Mam oczywiście swój notatnik z tego względu, że im bliżej jestem porodu, tym po prostu pamięć mi bardziej szwankuje, więc na pewno bym tych szesnastu sposobów na pewno nie zapamiętała. I zacznijmy od tego, że najważniejsze to jest po prostu, żeby znać swój budzet, znać swoje miesięczne przychody, rozchody, na co pieniądze rzeczywiście wydajemy. I ja właśnie, jak zaczęłam się bardziej właśnie wkręcać w ogóle w oszczędzanie, bo kiedyś Wam mówiłam, nie oszczędzałam w ogóle, nie czułam takiej potrzeby, to po prostu zaczęłam od ustalenia sobie właśnie, jaki jest mój budzet, ile ja właściwie zarabiam, na co ja pieniądze wydaję, jakie są opłaty stałe, które my musimy, wiecie, z Aleksem miesięcznie płacić, jakie są opłaty, które ponosimy na przykład co kilka miesięcy. Więc wszystko warto sobie po prostu zanotować, przejrzeć swoje konta właśnie bankowe, przejrzeć sobie na przykład w aplikacji na telefonie, na co wasze pieniądze wydajecie. No i właśnie ile też miesięcznie tych zarobków jest. Ja rozumiem, że też um, czasami jest tak, że jednego miesiąca zarabiamy więcej, jednego mniej, wszystko zależy też od tego, gdzie zarabiamy. Natomiast warto sobie właśnie wyciągnąć chociaż jakąś, wiecie, średnią, żeby mniej więcej wiedzieć, ile się zarabia, ile się wydaje. Dzięki temu już mamy jakiś punkt odniesienia i punkt wyjścia do tego, żeby zacząć oszczędzać, żeby w ogóle sobie cokolwiek ustalić. I właśnie kolejnym moim punktem było to, żeby sobie ustalić mniej więcej, ile byśmy chcieli z Aleksem miesięcznie oszczędzać, czyli po prostu przygotowanie sobie takiego planu. Ten plan jest bardzo elastyczny, no bo tak jak mówię, zdarzają się miesiące, że zarabiamy słabiej, zdarzają się miesiące, że zarabiamy bardzo dobrze, więc po prostu ten plan się dostosowuje jakby do naszych potrzeb, natomiast mniej więcej on jest stały. Staramy się zawsze mniej więcej tą samą kwotę co miesiąc oszczędzać i ja już też Wam mówiłam właśnie w tym poprzednim filmie, że zawsze robię tak, jak przychodzi wypłata, to ja już mam wszystko policzone, co w danym miesiącu muszę, wiecie, zapłacić i od razu jak tylko wypłata przychodzi na konto, już jakąś tam sumę odkładam na konto oszczędnościowe. Nie robię tego potem, bo wiem, że te pieniądze się gdzieś tam <laughs> mogą w magiczny sposób na tym koncie rozpłynąć, gdzieś mogą być jakieś nieprzewidziane wydatki. Natomiast jak zrobię ten przelew na konto oszczędnościowe od razu, no to mam pewność, że cokolwiek w tym miesiącu zaoszczędzimy, ale też właśnie staram się trzymać tego planu, żeby zaoszczędzić zawsze tyle, ile sobie na dany miesiąc właśnie zaplanowaliśmy, więc warto przejrzeć swój budżet i właśnie ustalić sobie plan oszczędzania. Natomiast ja też nie mówię Wam o tym, żeby ustalać sobie jakiś konkretny cel, na co chcecie oszczędzać, bo ja kiedyś wychodziłam z tego założenia, że dobra, jak oszczędzam, no to można oszczędzić na wakacje, można oszczędzić na nowy samochód, czy na mieszkanie, na cokolwiek. Natomiast teraz z perspektywy czasu uważam, że czasy są tak niepewne, że warto oszczędzać po prostu, żeby mieć zabezpieczenie finansowe w razie gdyby cokolwiek się stało, więc polecam Wam oszczędzać po prostu dla samego oszczędzania, żeby mieć taką bezpieczną poduszkę finansową i właśnie żeby czuć to bezpieczeństwo, że gdybyście utracili pracę, bądź wiecie, pojawiłyby się naprawdę jakieś nieprzewidziane duże wydatki, to po prostu jesteście zabezpieczeni. Kolejny ważny punkt, który u mnie miał bardzo duże znaczenie, czyli nie kupuj niepotrzebnych rzeczy. No właśnie, o tym Wam mówiłam na początku, że czasami mamy tak, że mówimy, nie mam z czego oszczędzać, ale tak naprawdę w ciągu miesiąca pieniądze rozchodzą nam się na rzeczy, które potem okazują się zbędne. Więc ja proponuję i polecam Wam bardzo serdecznie ograniczenie po prostu konsumpcji. Ja wiem, że w dzisiejszych czasach jest to trudne, szczególnie, że bez przerwy gdzieś tam nas atakują reklamy, czy w sklepach, czy w telewizji, czy na Instagramie, Facebooku, czy na YouTube, więc ciężko, wiecie, w ogóle podjąć te kroki, żeby zrezygnować czy ograniczyć konsumpcję, ale uwierzcie mi, że warto. Warto kupować te rzeczy, które rzeczywiście wykorzystujecie, bo oszczędzacie przy tym swój czas, oszczędzacie swoje miejsce, ale co najważniejsze, oszczędzacie właśnie pieniądze. Więc jeżeli macie problem z nadmiernymi zakupami, albo że są to zakupy niepotrzebne, albo że są to zakupy robione pod wpływem różnych impulsów, emocji, to warto się nad tym zastanowić i właśnie takie niepotrzebne zakupy mm, ograniczyć.
Kolejny punkt, który ja bardzo lubię, czyli robienie zakupów z listą i zastanowienie się, co będę gotować. Ja powiem Wam szczerze, że od dawna nienawidzę chodzić po sklepach. I nieważne, czy to są sklepy spożywcze, czy z ubraniami, czy z kosmetykami. Jak do drogerii jeszcze od czasu do czasu, wiecie, lubiłam wchodzić, no bo trzeba było zobaczyć nowości i kupić coś na YouTube. Tak ogólnie nie przypadałam, żeby wchodzić do sklepów właśnie spożywczych, czy też mm, do sklepów, gdzie są ubrania, z tego względu, że mnie to bardzo męczy i tak mi zostało do teraz, więc staram się, jeżeli chodzi o zakupy spożywcze, robić je po prostu z listą. Wtedy wiem, co muszę dokładnie kupić, wiem, że to, co kupię, będzie pasować do mojego, wiecie, planu posiłków, to, co sobie zaplanowałam, że będę gotować w danym tygodniu, więc nie zmarnuję swojego czasu, nie, wiecie, nie wydam pieniędzy na produkty, które później nie wykorzystam, więc myślę, że robienie zakupów to już jest coś tak oklepanego, ale warto o tym wspominać, żeby właśnie sobie taką listę robić, a listę robić pod kątem tego, co po prostu będziecie gotować. Uwierzcie mi, że to zaoszczędzi Wam nie tylko pieniądze, ale i też bardzo dużo czasu. Korzystaj, jeśli musisz, z promocji, tak sobie za, za, zanotowałam. Jeśli musisz, chodzi o mnie o to, że jeżeli macie listę zakupów i macie konkretne produkty, które musicie kupić, no to warto właśnie korzystać wtedy z promocji, żeby po prostu na nich zaoszczędzić. Natomiast często jest tak, że korzystamy z promocji, mimo że danej rzeczy w ogóle nie potrzebujemy. Mamy gdzieś tam w głowie, że ją wykorzystamy do czegoś tam, potem przychodzi co do czego i ta rzecz leży, leży nieużywana. Często się tak zdarza, wiecie, na jakichś promocjach, nie wiem, trzy plus jeden gratis, albo dwa plus dwa, wiecie, albo w ogóle są jakieś przeceny, coś jest naprawdę w atrakcyjnej cenie. Nie do końca mamy plan na tą rzecz, ale i tak bierzemy, bo się po prostu opłaca, więc ja polecam <laughs> korzystanie z promocji, żeby zaoszczędzić, ale tylko jeżeli rzeczywiście daną rzecz po prostu będziecie wykorzystywać, bo bez sensu jest wydać pieniądze, nawet te mniejsze, skoro i tak dana rzecz potem wyląduje w, w koszu, a przede wszystkim szkoda marnować jedzenia. Więc zwracajcie na to uwagę, żeby korzystać z takich opcji, które po prostu Wam się opłacają. Oszczędzaj prąd i wodę. O tym też Wam mówiłam przy okazji poprzedniego filmiku. Bardzo zwracam uwagę na to, żeby po prostu światło się nie świeciło w miejscach, gdzie nas nie ma. Jeżeli jesteśmy wszyscy razem w jednym pokoju, no to logiczne, że na przykład u nikogo w pokoju światło się nie świeci, bo jest to totalnie zbędne. Tak samo korzystamy, wiecie, tak oszczędnie z wody. Jeśli chodzi o temat wody, to jest w ogóle temat rzeka, tutaj bym musiała się <laughs> bardzo na ten temat rozgadać, a to nie o tym filmik, natomiast warto zainteresować się tematem wody, jak coraz bardziej ona się staje dla nas no, towarem na wagę złota, więc warto oszczędzać wodę, szczególnie jeżeli myjecie zęby, jeżeli myjecie ręce, mydlicie je, to po co ma się ta woda wylewać, skoro i tak z niej nie korzystacie, więc ja Wam bardzo serdecznie polecam oszczędzanie prądu, wody, benzyny.
O, zaraz zresztą do tego dojdę, bo mm, oszczędzicie przede wszystkim pieniądze, zostanie Wam więcej w portfelu, Wasze, wiecie, roczne rachunki mogą się okazać mniejsze, jeżeli zaczniecie tą wodę oszczędzać, ale też problem wody bieżącej staje się coraz bardziej niestety powszechny, problem suszy tak samo, więc warto już teraz zwracać na to uwagę i powinno to się stać moim zdaniem dla nas czymś totalnie normalnym, że po prostu szanujemy to, co mamy. No i właśnie a propos benzyny, to ja też Wam mówiłam w poprzednim filmie, że bardzo często wybieram rower albo po prostu przejście się pieszo. Korzystam z samochodu po prostu w ostateczności, jeżeli wiem, że będę mieć bardzo duże zakupy i po prostu nie damy rady z, z Aleksem tego wszystkiego przynieść do domu. To są naprawdę takie ostateczności. Dzięki temu zauważyłam, że ja mam o wiele lepszą kondycję, że po prostu bardzo przyjemnie mi się chodzi czy jeździ na rowerze, nie sprawia mi to żadnego problemu. Też warunki atmosferyczne nie są mi straszne i też mój dwuletni, no <laughs> dwuipółroczny w sumie już syn też się nauczył, że po prostu chodzimy i jemu mu teraz jest bardzo ciężko usiąść w wózku i po prostu siedzieć i jechać i nic nie robić, tylko on że rzeczywiście woli bardziej biegać i chodzić, więc to mnie też cieszy, że też mam wpływ przy okazji na jego aktywność fizyczną, ale odbiegam od tematu. Wiecie, o co chodzi. Wybieram po prostu rzadziej samochód. Zamiast prezentów obdarowuj doświadczeniami i też robimy od jakiegoś czasu właśnie z Aleksem taki, może nie, że eksperyment, chociaż dla mnie poniekąd tak, bo ja jestem wychowana, wiecie, w takim domu, gdzie zawsze były prezenty. Na Boże Narodzenie, na, ym, na, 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 na Wielkanoc, <laughs> nie, zabrakło mi słowa, na Wielkanoc, na Dzień Dziecka były jakieś drobiazgi, na urodziny. Zawsze gdzieś się obdarowywało tę drugą osobę. Albo ja jako dziecko pamiętam, że sama byłam obdarowywana właśnie rzeczami materialnymi, jakimiś zabawkami, później jak byłam starsza, jakimiś innymi rzeczami. Natomiast staram się teraz z tym walczyć i też staram się przekonać do tego moją rodzinę, żeby nam nie robili prezentów, z tego względu, że bardzo się często zdarza tak, że po prostu my coś już mamy albo danej rzeczy po prostu nie potrzebujemy, więc po co druga strona ma wydawać swoje ciężko zarobione pieniądze właśnie na daną rzecz, która u nas się po prostu nie sprawdzi. Ale też staramy się uczyć naszego syna właśnie, że nie sztuką jest zrobić komuś prezent taki materialny, żeby się ucieszył, tylko sztuką jest właśnie inwestować w doświadczenia, żeby spędzić po prostu, wiecie, z tą osobą czas, więc teraz tak eksperymentujemy i staramy się właśnie wymyślać jakieś różne aktywności, które moglibyśmy robić zamiast obdarowywania się prezentami materialnymi. Więc e, tak robimy, tak się u nas na razie ta metoda sprawdza. Dajcie znać, jak jest u Was, czy dalej jednak ciężko jest zrezygnować z tych prezentów materialnych, bo tak wypada, bo taka jest tradycja, e, czy jednak stawiacie również na doświadczenia. Ja przyznam szczerze, no dalej mam z tym problem, że rodzina e, robi nam właśnie te prezenty materialne, mimo że my ich naprawdę nie potrzebujemy, ale myślę, że to jest po prostu bardzo głęboko też zakorzenione, że to jest po prostu tradycja i ciężko z tradycją walczyć, czasami też nie warto, żeby drugiej osoby, wiecie, nie urazić, więc no dajcie znać, możemy na ten temat fajnie podyskutować, myślę, w komentarzach. Um, kupuj z drugiej ręki, to też myślę, że jest punkt um, Teraz coraz bardziej popularne, coraz więcej osób sprzedaje i coraz więcej osób kupuje z drugiej ręki, więc myślę, że warto, jeżeli są jakieś fajne oferty, a coś konkretnego potrzebujecie, to warto skorzystać właśnie z tych opcji z drugiej ręki, odkupić od kogoś, czy nawet czasami się zdarzają oferty, że można coś całkowicie za darmo od kogoś dostać. I jeżeli Wy macie dużo niepotrzebnych rzeczy, to zróbcie z nimi w końcu porządek, wystawcie je na sprzedaż, oddajcie komuś. Zawsze sobie możecie też troszeczkę dorobić właśnie sprzedając na jakimś portalu swoje niepotrzebne rzeczy. Może kogoś uszczęśliwicie, mo- może komuś się Wasze rzeczy e, przydadzą. Punkt, który dla mnie był bardzo kluczowy i który bardzo zmienił w mojej głowie, to to, żeby odkryć, w czym się czuję dobrze, czyli jakie lubię włosy, e, co lubię nosić, jaki makijaż lubię robić. Kiedyś byłam osobą, która cały czas eksperymentowała, bo ja nie wiedziałam, w czym mi jest dobrze. Raz myślałam, że mi jest w ciemnym makijażu dobrze, raz, że w jasnym, raz myślałam, że mi w ciemnych kolorach dobrze, raz, że w jakichś, wiecie, wzorach. Nie miałam swojego konkretnego stylu, jeśli chodzi właśnie o ubieranie się, o makijaż, o robienie fryzury i ciężko mi było później cokolwiek kupić, bo to były ciągłe eksperymenty. Wiecie, ja ciągle chciałam przetestować coś nowego, bo byłam przekonana, że w tej danej rzeczy będzie mi świetnie. Potem często się to kończyło fiaskiem, zresztą jak wracam do moich starych filmów, szczególnie z jakimiś testami kosmetyków, no to nie ukrywam, że trochę jest mi wstyd, łapię się za głowę, ale z drugiej strony sobie myślę, taka jest kolej losu. To nie jest tak, że nagle, wiecie, z dnia na dzień jesteśmy najmądrzejsi na świecie, wiemy, w czym nam jest najlepiej, co nas uszczęśliwia i po prostu jest super, tylko to jest po prostu długa droga, żeby się właśnie nauczyć tego wszystkiego. Więc tak, moje stare filmy troszeczkę mnie czasami przerażają, szczególnie jak właśnie oglądam swoje makijaże, no ale cóż, taka była moja droga, przeszłam ją i cieszę się, że w końcu wiem, w czym mi jest dobrze, dzięki czemu właśnie teraz nie kupuję niepotrzebnych rzeczy, nie kupuję rzeczy, które mi się wydają, że będę w nich wyglądać świetnie, a tak naprawdę myślę sobie, że ta dziewczyna, którą przed chwilą widziałam, wyglądała w danej rzeczy super, a ja już może niekoniecznie, ale i tak ją kupię, bo może być super. Wiecie, o co chodzi, to jest taki przykład, bo właśnie mnie, u mnie największy problem był zawsze z ciuchami i zawsze z makijażem, że zawsze były te eksperymenty, które właśnie kończyły się często porażką i wydanymi niepotrzebnie rzeczami i później le- rzeczy leżały po prostu mi tutaj, wiecie, w komodzie, w szafie, nieużywane, no a kasę na to wydałam, więc teraz zdecydowanie większe pieniądze oszczędzam z tego względu, że właśnie nie kupuję takich kosmetyków, których nie jestem pewna, nie kupuję ubrań, które gdzieś na kimś widziałam, bo po prostu znam już swój styl, wiem, w czym mi jest dobrze i, i po prostu kupuję takie rzeczy, w których wiem, że właśnie będę się czuć dobrze. Dwa razy powiedziałam to samo, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Teraz takie bardziej sprawy, wiecie, związane jeszcze z domem.
Przede wszystkim znajdź dodatkowy dochód. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby znaleźć coś, co jest dla nas dodatkowym źródłem dochodu, a na co nie musimy poświęcać swojego czasu, czyli po prostu pracować. Mam tutaj na myśli konta oszczędnościowe, wynajem mieszkania, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli macie jakieś mieszkanie, którego jesteście, wiecie, właścicielami, ono stoi, warto je zainwest- nie zainwestować, tylko warto je wynająć. Jeżeli znacie się na giełdzie, na akcjach, możecie je kupować. Tak samo, wiecie, papiery wartościowe, możecie się tym zainteresować, obligacje. To są takie źródła, które dają Wam dochód, natomiast nie musicie się, wiecie, temu poświęcać jak w normalnej pracy na etacie. YouTube, jeżeli lubicie, wiecie, dużo gadać, jeżeli macie ciekawe tematy do poruszenia, to czemu nie założyć konta na YouTube? To też jest zawsze dodatkowy, wiecie, zarobek. Tutaj mam też napisane drobne prace. Jeśli chodzi o drobne prace, nie wiem, jak to w Polsce wygląda, od jakiego poziomu mm, jest opodatkowanie, czyli trzeba zgłosić do urzędu to, że zarabiacie. Natomiast jeżeli macie do czegoś smykałkę, coś, co wiecie, nie będzie Wam pochłaniać bardzo dużo czasu, ale jednak może jakiś dodatkowy zysk przynieść, to czemu z tego nie skorzystać? Dziewczyny, wiecie, bardzo często robią rzęsy, robią paznokcie, panowie mogą komuś coś, wiecie, naprawić, coś odmalować. Tak jak mówię, nie wiem, jak to jest w tych kwestiach formalnych, czyli od jakiego poziomu trzeba to opodatkować, czyli zapłacić właśnie podatek od tego, że zarobiliście. Natomiast warto się tym zainteresować. Może przy niewielkim właśnie wkładzie pracy, albo tak naprawdę przy zerowym wkładzie pracy, jeżeli mówimy o jakichś właśnie kontach oszczędnościowych i tak dalej, możemy zarobić dodatkowe pieniądze. I tutaj właśnie też a propos tych kont mam informację, że warto zmienić bank, aby zyskać więcej. I my obecnie z Aleksem korzystamy z usług dwóch banków. Mamy takie konto, gdzie jakby wiecie, z tego konta robimy wszystkie takie bieżące opłaty, płacimy z tego konta, robiąc jakieś zakupy. Natomiast, że tam mamy konta oszczędnościowe dwa i one nie są jakoś specjalnie, wiecie, oprocentowane. Otworzyliśmy w innym banku dodatkowe konto, gdzie tam mamy otwarte dwie lokaty, gdzie po prostu trzymamy nasze pieniądze na dłuższy okres czasu, których nie możemy, wiecie, wcześniej przed jego upływem wyjąć. Natomiast one procentują o wiele lepiej niż na tym, wiecie, pierwszym koncie, więc warto szukać też ofert banków, które pozwolą Wam właśnie z Waszych oszczędności i jeszcze wyciągnąć coś więcej, czyli jeszcze mieć jakiś dodatkowy procent. Myśmy się akurat zdecydowali na lokaty, ale to może być też konto oszczędnościowe. Może jest coś takiego, co jest dobrze oprocentowane i co może Wam właśnie dodatkowe po prostu pieniądze dać.
Więc to Wam chciałam powiedzieć. Rezygnacja z niepotrzebnych subskrypcji. Tutaj Netflix, Amazon, Glossy Box to są takie przykładowe subskrypcje. Czasami jest tak, że mamy jakąś subskrypcję, jesteśmy do niej bardzo przyzwyczajeni, ale nie do końca z niej, wiecie, korzystamy. Ze mną było tak, że kiedyś właśnie jak tworzyłam swój kanał kosmetyczny na YouTube, to bardzo chciałam pokazywać, wiecie, te boksy subskrypcyjne i zdecydowałam się na Glossy Box i no byłam zadowolona, ale to był Glossy Box niemiecki, moi widzowie byli Polakami, więc no nie każdego interesowała zawartość właśnie tego boksa, a jednak co miesiąc musiałam płacić za jego, wiecie, dostarczenie, no i za to, że go po prostu będę mieć. No i zrezygnowałam z niego. Jeżeli nie siedzicie dużo przed telewizorem, to może warto zrezygnować właśnie z Amazon, albo warto zrezygnować z Netflixa. Wiecie, to są takie popularne subskrypcje, gdzie tu coś się wyda, tam się coś wyda, ale w ciągu miesiąca potrafią się zrobić naprawdę duże sumy. Ja na przykład korzystam ze Spotify całkowicie za darmo. Też myślałam kiedyś, żeby sobie chyba za dziesięć euro właśnie miesięcznie wykupić Spotify, żeby słuchać muzyki bez reklam. Ale zaczęłam traktować po prostu Spotify jako radio. W radio przecież też co jakiś czas są reklamy, to dlaczego miałyby mi przeszkadzać te minutowe, czy nawet nieca-, niecałą minutę trwające reklamy, które się pojawiają właśnie na Spotify. Więc stwierdziłam, że nie będę płacić miesięcznie za dostęp właśnie do muzyki, tylko będę słuchać z reklamami i przyznam szczerze, że tak już korzystam chyba od roku, jak nie więcej, i w ogóle mi to nie przeszkadza. Więc jeżeli macie jakieś takie subskrypcje, za które płacicie po prostu z przyzwyczajenia, warto się tego pozbyć. No i ostatni punkt, który też jest dla mnie od jakiegoś czasu bardzo istotny, czyli D I Y, robienie tego, co się da po prostu samodzielnie w domu. Ja zazwyczaj ym, moje D I Y opieram na kuchni, <laughs> czyli robię e, jakieś, wiecie, produkty spożywcze sama w domu, na przykład są to mleka roślinne, żeby nie kupować, robię sobie je po prostu sama w domu. Za mm, mniejszą kwotę mam po prostu, wiecie, więcej tego mleka roślinnego. Możecie robić swój własny ketchup, swój własny majonez, możecie samodzielnie piec chleb, e, nie wiem, możecie szyć ciuchy, jeżeli macie, wiecie, takie zdolności. Jest wiele dziewczyn, które ma maszyny w domu i które gdzieś tam sobie coś dłubią. Można to przekuć właśnie w to, że po pierwsze możecie sobie zarobić, bo możecie dla kogoś coś uszyć, a po drugie nie musicie kupować dla siebie ciuchów, też możecie być zawsze oryginalne i po prostu samodzielnie szyć sobie ciuchy. Więc chodzi mi ogólnie o takie szeroko pojęte różnego rodzaju prace, które możecie sami wykonywać zamiast dane rzeczy kupować. Ja, tak jak mówię, u mnie to zazwyczaj jest po prostu kuchnia, że robię rzeczy sama. Tak samo środki czystości. Jakiś czas temu wkręciłam się właśnie w robienie środków czystości samodzielnie w domu. Oczywiście półprodukty też trzeba kupić, natomiast wychodzi to taniej niż taki gotowy właśnie jakiś produkt w sklepie, więc też zawsze to jest oszczędność. I to by było na tyle. Moje szesnaście sprawdzonych sposobów na to, jak prosto zaoszczędzić pieniądze. Tu się coś zbierze, tam się coś zbierze i uwierzcie mi, że w gruncie rzeczy naprawdę potrafią się te pieniądze zrobić naprawdę duże.
Najważniejsze to to, żeby sobie ustalić, czy po prostu jesteśmy w stanie zaoszczędzić, gdzie najwięcej marnujemy pieniędzy, czy jesteśmy w stanie z czegoś zrezygnować właśnie na rzecz tego, żeby więcej zaoszczędzić. Mam nadzieję, że te rady Wam się przydadzą. Koniecznie piszcie w komentarzach, jak jest u Was z oszczędzaniem, czy oszczędzacie, czy też nie. Może macie inne jakieś swoje sprawdzone sposoby na to właśnie, jak oszczędzać. Wiem, że dużo osób na przykład zbiera pięciozłotówki. Ja, że płacę kartą, bo jakoś tak ciężej mi jest zapłacić kartą niż gotówką. Gotówkę wydaję, wiecie, na lewo i prawo, a jednak kartę jakoś tak, nie wiem, traktuję zupełnie inaczej, więc u mnie się metoda pięciu, pięciu złotówek nie sprawdza, ale może u Was tak, więc chwalcie się koniecznie w komentarzach, jakie są Wasze metody na oszczędzanie. I dajcie znać, jak to ogólnie z tym oszczędzaniem jest. Czy oszczędzacie, bo czujecie taką potrzebę, czy może na razie nie macie takiej potrzeby. Jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda, więc mam nadzieję, że sobie fajnie podyskutujemy w komentarzach i mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, to wiecie, co robić, będzie mi niesamowicie miło. No i również mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam. Buziaki. Pa, pa!